No dzień dobry kochani, słuchajcie, tygodniówka od barana do panienki. Słuchajcie, baranek tutaj. W tym tygodniu powinniście, słuchajcie, wszystkie sprawy przegadać, załatwić aż do środy tutaj, tak? Postarajcie się. Łatwiej będzie wam do tego czasu tutaj wyznaczyć więcej granic, zakomunikować pewne rzeczy, sprawy, argumenty, tak? Z większym powodzeniem niż zazwyczaj. To jest, kochani, wam polecane, żeby to ogarnąć. Połowa tygodnia przyniesie wam odwagę, pewność siebie tutaj i uważam też, że tydzień postawienie też innych po prostu do pionu to może być tydzień, który po prostu pozwoli wam też bardziej przyjąć kontrolę nad swoim otoczeniem, a nawet po prostu przynieść wam większego powera w życiu, tak? I to dla was oczywiście może tutaj być bardzo, bardzo korzystne. Natomiast gdy Merkury po piętnastego maja po prostu zmieni znak na znak byka, trudniej będzie was po prostu, wam po prostu będzie innych przegadać, przegonić, tutaj tak, przedyskutować yy, i tutaj po prostu bardziej też zabłysnąć przed otoczeniem, więc z tym może być, kochani, tutaj większy oczywiście problem. Zwróćcie na to oczywiście uwagę. Zdecydowanie pewność siebie w, połowa tyg-, w połowie tygodnia będzie oczywiście ok. Końcówka tygodnia będzie ciężka, będzie dosyć trudna tutaj, tak, nawet taka roszczeniowa. Będziecie musieli wykazać się w tym tygodniu, zwłaszcza bliżej końca, dużymi nakładami energii, siły witalnej, a grozi wam trochę wypalenie tutaj. Weekend jest okraszony rozwalaniem pieniędzy na prawo i pre-, na prawo, na prawo i na lewo. Proponowałbym generalnie po prostu na waszym miejscu pominąć wszelkie typu wydatki i kwestie takie finansowe. Jeśli chodzi o byka, słuchajcie, byk, yy, byk, słuchajcie, to jest tydzień w sumie rewolucji, tak naprawdę tutaj yy, u was. To jest taki tydzień, że będzie żyć po prostu na pełnych obrotach. Już poniedziałek powinien was natchnąć na zmiany rutyny, nowości, nieoczekiwane niespodzianki, żeby dużo rzeczy się po prostu tutaj też yy, działo. Yy, należy to bardzo stabilnych, tak, uziemionych tutaj znaków, więc wy wszystko mimo wszystko będziecie próbowali ze stoickim spokojem po prostu ogarniać, tak? Mimo wszystko tutaj to jest tydzień, który może przynosić niespodzianki od, od wyjazdów, po zmiany wizerunku, po przeprowadzki, po cuda na kiju, duże zakupy, po prostu zmiany na każdym możliwym kroku. Tydzień po prostu sprzyja wychodzeniu ze swojej sfery komfortu i zmienienia swojego życia pod każdym kątem. Tydzień powera i niespodzianek i psikusów. Dużo rzeczy się może oczywiście zmieniać tutaj. Poniedziałek już również z wtorkiem powinien być dla Was zaskakujący, pełen niespodziewanych obrotów sytuacji. Tydzień burzliwych zmian i wielu z Was sobie uświadomi na przykład, że nie jest szczęśliwy w swoim związku, w swojej rodzinie, tutaj tak, w swoim partnerstwie i będziecie po prostu chcieli tutaj porwać się na jakieś po prostu zmiany, tak? Pod takim oczywiście kątem. Tydzień jest pełen reform i na pewno sprzyja po prostu wychodzeniu z konwenansów, przełamywaniu się tutaj, tak, jakoś zmienienia swojej codziennej rutyny na bardziej ekstrawertyczną. To jest spoko.
I powiem wam, kochani, tak, pocieszające jest, że od środy Merkury jest w waszym znaku, a więc po prostu rozmowa, tutaj dyskusja do trzeciego czerwca powinna być dla was po prostu tutaj lepsza, tak, tutaj. Wycieczki, jakieś podróże, formalności, załatwianie różnego typu spraw komunikacyjnych, intelektualnych, edukacyjnych, tutaj rozwojowych, będzie dla was o wiele bardziej też pomyślne. Weekend może być po prostu pełen tutaj też niespodzianek. Yy, tak naprawdę weekend może nieść nawet po prostu tutaj chęć zerwania związku, rozstań tutaj, tak, poznania miłości życia i otwarcia się na całkowicie nową osobę, jeśli chodzi o związek partnerski. Mega sprzyjający po prostu czas tutaj. Tydzień, który generalnie sugeruje po prostu, żeby yy, z powerem po prostu wprowadzać rewolucję w życiu i to się może wam naprawdę bardzo dużo tutaj fajnych rzeczy przez to udać, tak? Generalnie tydzień jest naprawdę pełen polotu yy, i nie warto go po prostu marnować na rutynę. Jeśli chodzi o bliźnięta, słuchajcie. Yy, bliźnięta, powiem wam tak. Hmm. Połowa tygodnia to jest w sumie tak naprawdę realizowanie bardzo szybko waszych planów, waszych tej potrzeb, waszych argumentów i to jest taki tydzień, kiedy tutaj przez jakieś y, zawiłe sprawy, zawiłe, zawiłe problemy, zagubienie tutaj, tak, rozkojarzenie, może nawet infantylność, możecie trochę zaginąć w natłoku spraw, możecie mieć po-, poczucie przesycenia w waszym życiu tutaj, tak, różnego typu rzeczami, znudzenie tutaj również, jak najbardziej. I powiem wam, kochani, tak. W tym tygodniu uda wam się osiągnąć mimo wszystko jakieś tutaj poczucie spełnienia, tak? Obronić swoją również jakąś taką pozycję tutaj, tak? Że generalnie wychodzicie w tym tygodniu tak czy siak z klasą na waszą po prostu korzyść. To będzie dla was oczywiście bardzo dobre. Natomiast tak czy siak tutaj duży spontan, duża odwaga przyjdzie u was w połowie tygodnia. Później dopiero zaczną się trochę schody i to może być generalnie po prostu problem tutaj. Do środy warto przegadywać, komunikować, bardziej tutaj nawet roszczeniowo, odważnie o coś się upominać tutaj, załatwiać sprawy, gdzie jest potrzebna odwaga, impet tutaj albo, albo po prostu ryzyko, bo wtedy macie większe szanse powodzenia i to warto po prostu, kochani, tutaj robić. siedemnastego maja tutaj to jest ciężki generalnie dzień i dzień przed, dzień po to również może być taki czas okraszony tutaj. Tutaj rzeczywiście możecie być w, niekont- w niekomfortowej bardzo sytuacji, manipulacje, presje, mandaty, czasami nawet być może wypadki, kłótnie, konflikty, jakaś presja, jakieś obsesje, paranoje, wkręcanie sobie różnego typu dziwnych rzeczy może też być. Dzień eskalowania też konfliktów tutaj. Możecie po prostu czuć się trochę między młotem a kowadłem, wódką a zakąską, jak zwał, tak zwał tutaj, więc to będzie oczywiście też trudne. Tutaj można się po prostu zderzyć z jakąś trudną rzeczywistością, której na przykład nie chcecie po prostu, nie chcecie mieć z nią do czynienia, tak, tutaj. Niekomfortowa bardzo sytuacja może być w waszym życiu. E, słuchajcie, kochani.
Weekend, tak czy siak, nie jest dla Was dobry, jeśli chodzi o otoczenie, o ludzi. Tutaj możecie mieć z innymi po prostu dosyć pod górkę. Niedziela, tak czy siak, przynosi psikusy, fajne chwile i generalnie jakieś takie poczucie nawet satysfakcji i spełnienia. Więc mimo wszystko tutaj ten tydzień jakoś powinien się skończyć po prostu dla Was tutaj z sukcesem, tak? Niedziela, poniedziałek. Ale tydzień, druga połowa tygodnia wystawi Was na wiele po prostu prób. Na to trzeba zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o raka, słuchajcie. Bliźnięta jeszcze nie uważają po prostu na jakieś oszustwa w tym tygodniu. Jeśli chodzi o raka, tu macie przyblokowanie dosyć mocno. I powiem wam tak, będziecie w tym tygodniu bardziej asertywni, odważni, drapieżni, bardziej złośliwi, tak? Pretensjonalni, kłótliwi nawet bym tak to powiedział. Wasza energia, wasza siła, wasza waleczność będzie rosła tutaj. To jest tydzień, kiedy generalnie po prostu będziecie chcieli bardziej zawalczyć o to, co jest dla was ważne, istotne, będziecie bardziej chcieli po prostu rządzić. Trochę to jest tydzień, który wywyższy wasze ego. Tutaj w tygodniu możecie mieć poczucie frustracji, desperacji, że po prostu ten tydzień trochę was tak buja, raz w prawo, raz w lewo, że jest za dużo chaosu i zamętu i że macie poczucie po prostu, że cały czas stoicie w miejscu, jesteście przez coś po prostu przyblokowani. Tydzień nie jest dobry na jakieś wyjazdy czy na jakieś po prostu podróże tutaj w tym kontekście. Nie dajcie się po prostu zapędzić po prostu w tak zwany kozi róg. Tak czy owak tutaj, kochani, ten tydzień może być dla was też bardzo oczywiście tutaj korzystny. Po prostu też pod kątem tutaj ustaleń z innymi ludźmi, przegadywania po prostu, tak, tutaj różnego typu rzeczy. Wasz intelekt, wasz sposób po prostu myślenia tutaj się poprawi po środzie również i łatwiej będzie po prostu wam się tutaj dogadywać, komunikować po prostu z otoczeniem, z innymi po prostu tutaj ludźmi, tak samo. Zwróćcie na to, kochani, uwagę. Drugi, druga połowa tygodnia będzie bardzo szybka, bardzo rozwojowa, dużo się będzie rzeczy działo, możecie nawet nie nadążyć. Zwróćcie, kochani, na to tutaj uwagę. Tak czy siak, yy, tutaj mimo wszystko yy, możecie mieć coś takiego, że w drugiej połowie tygodnia nie będziecie po prostu potrafili usiedzieć na czterech literach. Będzie was po prostu nosić i miotać, tak to bym po prostu ujął, tak? Dużo, <clears throat> dużo po prostu zjazdów, zaproszeń, yy, towarzystwa, interakcji z otoczeniem, <clears throat> chęci spotykania się z ludźmi u was się bardzo nasili, bardzo się po prostu też wzmocni. Na tak czy siak po prostu y, jest ryzyko, że niektóre osoby się na was obrażą y, i w drugiej połowie tygodnia po prostu możecie nie nadążyć za rozwojem sytuacji, tak? Za dużo bodźców będzie po prostu dla was. Jeśli chodzi o lwa, to jest tydzień tak naprawdę dosyć intrygujący, bo dużo jakichś takich ciekawych wydarzeń, ciekawych nowin tutaj może do was oczywiście przyjść, jeśli chodzi o lwa. Jest tutaj szansa na jakiś sukces zawodowy w tym tygodniu, tak czy owak. I tu trzeba zadbać o jakieś sprawy finansowo-materialne, bo to, to może u was bardzo mocno po prostu tutaj kuleć.
Yy, siedemnastego maja, od szesnastego do osiemnastego maja to jest ciężki trochę czas, bo tu będą trudne rozmowy, tak, tutaj, jakieś sprawy przeszłościowe, manipulacja tutaj, tak, konfrontacje, nieprzyjemny bardzo okres czasu tutaj, narażony konfliktami i nieporozumieniami, tak samo również mocno. I osiemnasty tutaj dzień daje po prostu jakieś tej nowe możliwości, nowe pomysły na siebie tutaj, przełamanie jakichś po prostu ograniczeń, jakieś powodzenia, a nawet jakiś sukces do Was tutaj powinien oczywiście też przyjść poniekąd. Może to być dzień, który wybawi Was z jakichś tej spraw zawodowo-materialnych, czy nawet urzędowych i to będzie dla Was oczywiście też na korzyść, tak? To może Wam oczywiście tutaj jak najbardziej po prostu brać i e, brać po prostu i sprzyjać w tym kontekście. Tak czy owak, e, tutaj w tym tygodniu, kochani, jak najbardziej e, będziecie mieć możliwość, żeby zadbać o swoje sprawy emocjonalno-fizyczne. Połowa tygodnia po prostu da Wam siłę, da Wam energię i wymusi na Was trochę ten tydzień takie działanie bez wytchnienia, tak? Że musicie po prostu działać dwa razy po prostu szybciej i mocniej niż zazwyczaj, ale będziecie mieć na to siłę.